Witam, patrzcie, jaką piękną przyczepę mam. To jest stara przyczepa, ale naprawdę jest w idealnym stanie. Zobaczcie na ramę. To jest wszystko w oryginale, nic nie malowane. Dwa siłowniki, mocne, suche. Resorowana jest cała. Tu ma stopkę hydrauliczną, zaczep jest na resorze. Można ją kiprować i hydrauliką, i ma jeszcze wałek, ma własną hydraulikę. Koła ma 550, 60, 22,5. Wszystkie cztery są już zmienione. Bardzo ładne koła. Zobaczcie. Naprawdę ładna przyczepa, jak na ten wiek. To jest kompletne zawieszenie. Tutaj zobaczcie, zero rdzy. Nic. Tak to wygląda, jeszcze są nadstawki. Jest szyber do zboża. Przyczepa jest cała w oryginale, świeżo przyjechała. Ona podnosi wyżej, ale po prostu nie podnosiliśmy, żeby nie wyleciały, nie wyjechały nam nadstawki. Także jest tutaj każda oś amortyzowana na resorach, zaczep na resorach. Potężna przyczepa, duża. Świeżo przyjechała, cała w oryginale. Zobaczcie. Nie jest tu nic malowane. Naprawdę ładna przyczepa. Kawał wagonu. 1,53 m ma burty, 6 metrów długa. Także zapraszam do oglądania i do zakupu. Dobra, bo deski polecą. <laughs> Tak to wygląda. Także zapraszam. Się automatycznie otwiera klapa, oczywiście. Pozdrawiam, do usłyszenia.